Proszę Państwa, mamy jeszcze jedną taką formalną uroczystość, bo przed tym spotkaniem oficjalnym odbyło się spotkanie z nauczycielami, z uczniami szkoły tu działającej przy parafii. I pan redaktor przekazał książki dla dzieci na nagrody, a my chcemy jeszcze jedną osobiście, pan redaktor, żeby przekazał pani dyrektor szkoły. Prosimy panią tutaj na... Jest pani dyrektor.
Ja tylko powiem dwa zdania, że ja też piszę bajki. Wprawdzie moi przeciwnicy twierdzą, że wyłącznie, ale piszę bajki. To były bajki dla moich córek, teraz są już dorosłe. To jest tomik, który wyszedł specjalnie, jak jechałem do Stanów, dla polskich dzieci w Stanach, czyli mają taką specyficzną grafikę bliską hollywoodzkiej, do której są przyzwyczajone. To tak symbolicznie, bo tych książek jest trochę więcej przekazanych. Bardzo dziękuję. W czerwcu ma wyjść kolejny tomik, tym razem dla moich synów, bo teraz mam dwóch małych synów, którym też piszę bajki. I to może też wtedy doślę, jak wyjdą.
Dziękuję bardzo. Mam zaszczyt, że otrzymałam dla szkoły nie tylko tą jedną książkę, ale więcej i wręczymy te książki dzieciom na zakończenie roku jako nagrody. Bardzo jestem wdzięczna.
Bardzo dziękuję.
No cóż, chyba powoli, chyba że coś jeszcze będzie pewnie czas na jakieś rozmowy krótkie w kuluarach. Wiem, że pan redaktor Jerzy Różalski chce jeszcze wywiad przeprowadzić do miejscowego radia, do rozmaitości, tak? Tak się pan radio nazywa. Polskie Rozmaitości. Znany też w Filadelfii, proszę Państwa.